Zajebiście.
Jestem.
Songbird.
Udało mi się. Wylądowałam.
Ja pierdolę, Songbird. Myślałam, że... Kurwa.
Gdybym była kotem, to pewnie właśnie zaczęłabym dziewiąte życie. Wtedy ostatnie. Zanim się katapultowałam, dopilnowałam, żeby Myers znalazła się w tętnie bezpieczeństwa. Biegnij do wraku. Uratuj ją.
Dasz radę mi pomóc?
Postaram się. Śpiesz się.
Masz jakiś plan? Wiesz, na potem?
Zaprowadzisz Myers na Elizabeth Crest Street. To teraz najbezpieczniejsze miejsce w Dogtown.
Okej.
Będę w kontakcie. Powodzenia!
Na górę po rusztowaniu.
Masz przejebane!
Żołnierze Hansena już tam są. Próbują dokończyć robotę.
Ilu macie tam swoich ludzi?
Leciało 11 osób, wliczając Myers i mnie. Ile jeszcze żyje, nie mam pojęcia. A ja muszę ci tam jakoś... Wiem. Wejdź na dźwig. Myślę, że dam radę go uruchomić. Nie ma czasu do stracenia. Przez dach. Wrak jest przed tobą. Szykuj się. Wezwali wsparcie. I to zaraz wybuchnie.
Do wraku. I uważaj, do kogo strzelasz. Tam są agenci WSL, to nie wrogowie.
Mamy straty! Zaatakowała mnie! Kurwa, kurwa! Kurwę na blisko! Łap to, kurwa! Dosyć ją! Pakuję!
Widzisz właz? Biegiem! Szybko, do środka! Zbiornik paliwowy jest izolowany. Nie wybuchnie. Widzisz coś?
Aha. Wrak samolotu.
Nikogo żywego?
Ach, na razie nie.
Nie mów, że się spóźniłyśmy.
Dobra, nie panikuj. Nic jeszcze nie wiemy. Rozejrzę się.
Gdzieś tam powinnaś widzieć kabinę bezpieczeństwa. Zhakuję drzwi. Co jest?
Będziesz spokojna?
To zależy od tego, kim jesteś.
Nazywam się V i jestem tu, żeby ci pomóc.
Rosalind Myers, ale to już wiesz. Wybacz, musiałam się upewnić, że ty to naprawdę ty.
No dobra, znikajmy stąd zanim... Kurwa.
Kurwa, jeszcze się nie zmęczyli! Trzeba ich wyeliminować! Wszystkich! Jest ich więcej! Nie utrzymamy tej pozycji.
Songbird,
Wi. Jak sytuacja?
Żyjemy. Obie.
Idźcie do pustostanu na...
<coughs> Elizabeth Crest Street, pamiętam.
To najlepsza kryjówka w okolicy. Brak sygnatur cieplnych. Budynek jest pusty. Pośpieszcie się.
Mam Songbird na łączach. Jest cała. Znalazła nam bezpieczną kryjówkę. To niedaleko.
Songbird. Już się o nią martwiłam. Zapomniałam, że zawsze spada na cztery łapy.
Obie miałyście sporo szczęścia.
Może nam je przyniosłaś? To jakiś pierdolony koszmar. Moi ludzie. Wszyscy zginęli. Przeze mnie.
Nie obwiniaj się. <clears throat> Twoi ludzie zginęli przez Kurta Hansena.
Tak myślisz? Nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak głęboko to sięga. Zostaliśmy zhakowani. To oznacza, że Hansenowi pomógł ktoś z Waszyngtonu. NUSA na pewno już wiedzą o katastrofie. Namierzyli wrak satelitarnie, wiedzą, że rozbiliśmy się w Dogtown. Chyba że spisek sięga głębiej niż myślę. Hansen już pewnie sieje swoją geopolityczną propagandę, a to dodatkowo utrudni naszym ludziom przekroczenie granicy. Nikomu nie mogę ufać. Ja po prostu nie wiem, co robić.
Rozumiem twoje obawy, ale masz jeszcze mnie.
Ciebie?
I Songbird. Wyciągniemy cię z tego.
Dziękuję, Vi.
Na razie trzymamy się planu. Co dalej, zobaczymy.
O kurwa, czekaj! Jeśli Hansenowi pomaga ktoś z Waszyngtonu, w każdej chwili mogą mnie namierzyć.
Pod skórą mam tracker. Musimy się go pozbyć. Jest blisko arterii. Sama nie dam rady.
To będzie boleć.
Mówią, że ból to tylko umowa pomiędzy ciałem a mózgiem. Że da się go zepchnąć do podświadomości. Gówno prawda, ale nie mamy wyboru. Tnij.
To prawie jak rytuał przejścia. Mogłabyś teraz dołączyć do klanu.
Do klanu? Ciekawa ścieżka kariery. Chwila. Czy to... No, chodź szybko. Chowaj się. Blisko.
Wi, jestem.
W samą porę. Cała?
Cała, ale jest tu gorąco. Musicie się dostać na górę budynku. Będę w kontakcie.
Jest i Songbird. Każe nam wejść tam, wyżej.
Prowadź. To twoje miasto.
Psy gończe zwietrzyły wasz trop. Lepiej ruszajcie.
Musimy iść. Teraz.
Zapytaj naszego anioła stróża, czy może nam uruchomić windę.
U ciebie już wszystko w porządku? Gdzie jesteś?
Na pewno nie leżę wygodnie w wannie z lodem. Chociaż akurat teraz by to pomogło. Jestem w pobliżu. Musiałam zmienić miejscówkę, inaczej by mnie wykryli.
Przydałaby nam się mała pomoc z windą.
Już patrzę. Aha, przykro mi, Vi. To nie będzie takie proste. Trzeba przywrócić zasilanie. W pobliżu jest szyb techniczny i skrzynka z bezpiecznikami. Idź wzdłuż rusztowania.
Muszę przywrócić prąd. Może to chwilę zająć.
Okej, przyczaję się. Działa.
Jak nie ruszy, to będzie kurewsko źle.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać.
Myślisz, że działająca winda w opuszczonym hotelu zwróciła czyjąś uwagę? Tak, też mam złe przeczucia. Skubańce są pobudzone. Mają czułą sensorykę. Jeśli nas wykryły, to wkrótce możemy mieć towarzystwo.
Tak dobrze znasz się na dronach?
Coś się jeszcze pamięta z wojska. Na te modele jest jeden sposób. Trzeba szybko się ruszać.
Nie brzmi to jak plan idealny. Ale na tę chwilę nie mam lepszych pomysłów.
Czekaj. Po twojej lewej dron.
Ktoś nim steruje zdalnie. Jeśli go tknę, zdradzę waszą lokalizację.
Tego byśmy nie chciały.
W restauracji jest punkt dostępu do sieci. Gdyby udało ci się do niego podpiąć, odwrócę uwagę dronów i oczyszczę wam przejście.
Da się zrobić.
Przejmujmy się przyjemnością. Nasze szanse z każdą chwilą maleją.
I co? Lubisz żadne ryzyko? Pamiętaj, że
Przeładowuję mi! Ogień ciągły!
Przecież kurwa próbuję!
Wspaniale! To zapamiętają na długo.
Ale się je...
Jest taksówka. Bierzemy.
Kurwa ciężkie!
I nie mogę cię stracić! Nie teraz! Potrzebuję wsparcia!
Używają granatów! Styl niedbały, ale skutek imponujący!
Wasi uciekinierzy są w tym sektorze. Macie ich zlokalizować na już.
Pamiętaj, że to wciąż wrogie terytorium. Musicie uważać na patrole.
To dobra.
<clears throat> Zhakowałam radio. Słychać mnie?
Głośno i wyraźnie, Sumi. Możesz mi wytłumaczyć, co tu się odpierdala?
Trzymamy się planu. Musicie dostać się na Elizabeth Street. Na ulicach jest zbyt gorąco, więc byłoby lepiej, gdybyście poszły pod nimi.
Pod?
Skorzystacie ze starych tuneli metra. Najbliższa stacja znajduje się pod nieczynną halą Expo.
Rozumiem.
Skurwiele wam nie odpuszczą. Musicie ich zgubić, zanim wjedziecie na parking. Okej, moje drogie.
Nie odpuszczają jebańcy!
Mogą wiedzieć, dokąd jedziecie. Trzeba ich zgubić lub wytłuc. Trzeciej opcji nie widzę. Co robisz? Nie zostawiaj jej samej.
I po kłopocie.
Przynajmniej na jakiś czas. Posterunek. Trzeba ich jakoś ominąć. Czysto. Pieprzone Dogtown. Co wy zrobiliście z tą dzielnicą?
My? Pierwszy raz tu jestem.
To tak jak ja. I gwarantuję ci, że ostatni.
Uff, wygląda jak jakieś muzeum.
Znów o potędze. Bogaci głupcy handlowali tu marzeniami. Nie ma co zwlekać.
Przy okazji możesz się spytać o eksponaty. Ciekawe, co odpowie.
To miała być nasza odpowiedź na rosnące wpływy Arasaki. Militech stał za większością projektów.
Militech inwestował w Dogtown?
No. Wtedy się tak nie nazywało.
Według oficjalnej wersji. Nieoficjalnie rozwijali infrastrukturę wojskową. Ale o tym i tak nie usłyszysz słowa prawdy.
Złoty dowód na czyjeś przerośnięte ego.
Ta. Ciekawe czyje. Cała Rosalind Myers. Zawsze poza nawiasem odpowiedzialności.
Spójrzcie w przyszłość i otwórzcie portfele. Wojna przekreśliła te plany.
Wojna się sama nie wywołała.
Cholera. Nie ma innego przejścia?
Somi, jest problem. Możesz zhakować drzwi?
Właśnie nad tym pracuję. No i się kurwa zacięło.
We dwie pójdzie łatwiej.
Okej. 3, 2, 1 i... Nieźle.
Idźcie do windy, po drugiej stronie hali.
To chyba magazyn Hansena.
Songbird kieruje nas do windy, po drugiej stronie.